Słońce powoli chyli się ku horyzontowi. Zachodząc za budynki, pozostawia na nich różnofioletowe poświaty. Szare, obdrapane kamienice wyglądają jak posiniaczone, jakby stanowiły nieme świadectwo tego, co dzieje się w ich wnętrzach. To fragment najnowszej książki Klaudii Muniak Nie zabiłam, wciągający thriller psychologiczny o kobiecie podejrzanej o morderstwo.
Jest to książka pod tytułem Nie zabiłam. Jest to thriller psychologiczny. Opowiada o lęku społeczeństwa wobec nowinek medycznych, a także porusza kwestię wychowania w rodzinie przemocowej. Inspiracją było oglądanie wiadomości, w których dowiadujemy się o kolejnych małych dzieciątkach trafiających do szpitala skatowanych przez swoich rodziców. I za każdym razem, kiedy oglądałam takie informacje, to nie jestem w stanie oglądać spokojnie takich informacji, zwłaszcza kiedy zostałam mamą. I to był główny impuls do napisania tej książki. Jest dostępna w Empiku, w Świecie Książki i w internecie, i stacjonarnie.
Klaudia Muniak to pochodząca z Pustyni pisarka, szczęśliwa żona i mama dwójki dzieci.
Pochodzę z Dębicy, dokładnie z Pustyni. Obecnie mam 36 lat. Studiowałam w Sosnowcu biotechnologię. Później wyjechałam za granicę, tam pracowałam w zawodzie, w laboratorium biotechnologicznym. A kiedy zaszłam w ciążę z moim pierwszym synem, zaczęłam pisać książki <laughs> i już do laboratorium nie wróciłam. W tym momencie wszystko stanęło na głowie, gdyż wcześniej mieszkałam w Wielkiej Brytanii, od listopada jestem w kraju, więc ciągle jesteśmy na etapie przeprowadzki, więc teraz nie mogę sobie pozwolić na taką rutynę w pisaniu, tylko muszę łapać chwilę, usiąść i pisać, więc jest to dość trudne, no ale adoptuję się do nowego środowiska i myślę, że będzie dobrze.
Na swoim koncie ma już 12 wydanych tytułów, a w planach kolejne.
Ten rok już jest cały wypełniony, już na wiosnę będzie powieść obyczajowa, a koło wakacji pojawi się także kolejny thriller. W tym momencie jest to 12 pozycji, głównie są to thrillery psychologiczne z wątkami medycznymi, ale też od zeszłego roku piszę powieści obyczajowe. Na ten czas są to głównie powieści, których fabuła rozgrywa się w Londynie, czyli w miejscu, w którym wcześniej mieszkałam. Mam też na koncie książkę napisaną z moimi koleżankami po piórze, z Alicją Sienicką i Magdą Stachulą. Również jest to thriller.
Jak czytamy o autorce, chętnie łączy wątki medyczne z intrygami kryminalnymi i nie boi się trudnych tematów. Gdy odpoczywa od mrocznych historii, tworzy powieści obyczajowe. Wszystko, czego nie zrobiliśmy razem oraz Chwile, które się nie wydarzą, to część ciekawej londyńskiej serii.